Na wyraźne żądanie pani tego nie robi. Niemniej jednak do innych mediów pani wysyła natychmiast. Dajmy na to, sesja się kończy, konkurencyjne portale internetowe dostają natychmiast zdjęcia podpisane pani ręką, Urząd Miasta Agnieszka Gergont i informacje dotyczące, gdzie Krzysztof Gwizdała na przykład prosząc panią, potem nawet żądając pewnych informacji, pani tych informacji nie udziela. Czy to jest jakaś dyskryminacja pewnych mediów?
Wszystkie informacje, które są przesyłane do mediów, są dostępne na stronie internetowej Urzędu Miasta.
To dlaczego pani innym wysyła bezpośrednio i automatycznie?
Natomiast powiem, dlaczego nie wysyłam portalowi Bolesławiec.org.
Na prośbę, bo oni proszą zawsze.
Na prośbę.
Tak.
Nie na prośbę zostali wykreśleni z listy mailingowej w okresie kampanii wyborczej. W momencie, kiedy portal Bolesławiec.
Ale wybory się już skończyły dawno.
Więc można to określać mianem dyskryminacji, z tym, że nie jest to utrudnianie dostępu do mediów,
Demokracja.
Czyli jest dyskryminacja i wszystko.
ponieważ to medium ma tak samo jak wszystkie inne media dostęp na stronie internetowej, ponieważ w tym samym czasie, w momencie, kiedy ja wysyłam informacje do nie wszystkich oczywiście mediów, do niektórych mediów są one dostępne.
Pani Gergont, pani jest płacona za wykonywanie pewnej pracy. Pani jest rzecznikiem prasowym Urzędu Miasta. Pani ma obowiązek wysyłać wszystkim mediom wszystkie informacje, o które oni proszą. I ja uważam, że to jest skandal, że pani może nawet coś takiego tutaj powiedzieć.
Nie mam takiego obowiązku, prawo prasowe o tym nie mówi.
W tym miejscu.
Dobrze, może tak.
To jest skandal.
Proszę Państwa, ja przerwę tą.
Skandal.
Dobrze, no Pan może mówić, że to skandal, nie wolno Panu. Ja powiem tak, Pani Rzecznik nie ma takiego obowiązku.